Wasze dziecko pierwszy raz szło do szkoły, pewnie powiedzieliście mu wszystko, co wiecie. Co to jest szkoła, czego może się tam spodziewać. Pewnie opowiedzieliście mu swoje własne przygody. A potem poszliście tam razem. I wieczorem słuchaliście opowieści z pierwszego dnia. Tych fajnych, ale też tych trudnych. A kiedy wasze dziecko pierwszy raz wchodziło do internetu, byliście tam razem? OSE to bezpieczny internet w szkole. Zadbaj o bezpieczeństwo swojego dziecka również w domu.
Łapią cię skurcze? Jakbyś właśnie przebiegła maraton, weź Magne B6 Forte z podwójną dawką magnezu. To lek, a nie suplement. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Pomiędzy wschodem a zachodem. Pomiędzy wyborem a zakazem. Pomiędzy miłością a nienawiścią. Pomiędzy granicą państwa a człowieczeństwa. Pomiędzy kibicem a kibolem. Pomiędzy disco polo a Chopinem. Pomiędzy szczepimy się a odszczepcie się. Blisko tego, co bliskie tobie. Interia. Twoje wszystko.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, dajesz bliskim jeszcze więcej siebie, otwierasz się na nieznane i możesz zmieniać świat. A to dopiero początek. Teraz do wygrania 260 milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.
Jeżeli byliście
Kiedy nadchodzi głód, nie musisz jeść tego, co masz akurat pod ręką.
Lepiej weź Riso.
Świetny wybór. Riso to doskonała przekąska z mleka i ryżu. Jest tak pyszna i pożywna. Riso. Idealna przekąska.
O, dzwoni pani doktor.
Dzień dobry, pani doktor. Dzieci zaczęły dziś kasłać.
A kaszel jest suchy czy mokry?
Suchy czy mokry? Trudno powiedzieć.
Nic nie szkodzi. Proszę podać dzieciom Herbapect Junior. Jest skuteczny w kaszlu suchym i mokrym. Herbapect Junior można podawać również wieczorem. Dzieci nie będą kasłać w nocy i rano będą wyspane.
Herbapect Junior, numer 1 na kaszel suchy i mokry.
Vitotal dla mężczyzn to witaminy i minerały. W dużych dawkach, plus dodatkowe składniki tylko dla mężczyzn. Jest najlepszy dla nas, facetów.
Vitotal. Więcej niż witaminy.
Wejdź do świątecznego sklepu Pepco i poczuj magię świąt. Poznaj kolekcję Loft z oszronioną choinką za 15 zł. Bajkową kolekcję pastelową, bogatą kolekcję klasyczną lub olśniewającą kolekcję Glamour z kurtyną LED już za 15 zł. I duży wybór ozdób choinkowych.
Więcej dekoracji znajdziesz w Pepco. Pepco, twój świąteczny sklep.
Tej zimy piłkarskie rozgrywki nabiorą tempa. A do tego mamy filmy i seriale na każdą okazję. Idealny prezent dla każdego. Sport, rozrywka i produkcje oryginalne.
Na program zaprasza sponsor, producent tradycyjnego majonezu kieleckiego.
Sponsorem programu jest dystrybutor filmu West Side Story.
Na program zaprasza sponsor. Producent mrożonek firma Frosta.